Dziewiąta trzydzieści. Metro Emudelsunie. Podziemna trasa. Zamiast mapy świata widzę tylko zmęczoną masę. Stoimy na centrum. Mijamy tę paskudną rotację. A ja widzę, że nawet syrenka patrzy z lekką irytacją. I ten smog wisi nisko, jak obietnica dewelopera. Witaj w domu, Warszawo. Patrzę na ten pęd, Aleje Jerozolimskie, wieczna gonitwa. Każdy z nas jest tu człowiekiem z billboardem, nie ma co ukrywać. Młodzi w biurach siedzą obok ten wieżowiec Złota czterdzieści cztery, lecz w środku wciąż blokowisko i ten sam betonowy kierat. Obiad w modnej knajpie na placu Zbawiciela, kawa z sieciówki i te influencerki w pastelach próbujące udawać warszawskie laleczki. Pamiętasz, jak kiedyś na polu mokotowskim była tylko trawa i psy? Teraz masz szapki do biegania, dziurę w sercu i miejski kryzys. Mijam Pałac Kultury, ten sowiecki człowiek z dziurą stoi i patrzy na to, jak miasto zamienia się w bankową bzdurę. Tylko ten neon siatkarki wciąż miga, witaj w stolicy. I wiesz co? Czasem mam ochotę krzyknąć: zamknijcie kurwa tę ulicę! Bo to jest dziura warszawska, gdzie marzenia gasną szybciej niż zapałka. Na deszczu praca żabka, Veturilo, hala koszyki i znowu ta sama jazda. Wszyscy chcą być self-made, a wychodzi samotność w areszcie. Człowiek z twarzą w smartfonie, z pustką zamiast krtani. Czy to jest ten szczyt, ten pik cywilizacji? Nie, to tylko parking pełny S U V-ów pod domami towarowymi. A potem spacer nocą przez to Śródmieście Południowe, gdzie na Mokotowie czujesz, że całe życie masz jak w umowie. Pamiętam, jak na bazarku Różyckiego kupowało się kasety i żarło, a dziś masz butiki i kawę za czternaście złotych, no i szał ciał. Żoliborz rano pachnie spokojem, ale to tylko fasada. W każdym oknie laptop, na każdej działce drogowa blokada. Próbuję znaleźć tego starego ducha w tych nowych blokach z betonu, ale widzę tylko dron latający i tablice reklamowe McDonalda. Kiedyś był wschodzący Białystok, teraz jest zachodząca Warszawa, pełna ludzi, co chcą odciąć kupon, zbudować ten swój lifestyle i nikt nie pamięta o tym, jak tu się biło o chleb. Dziś biją się o ostatni wolny slot na mycie elektrycznego Teda. Wracam na Pragę, ale to już nie ten sam brudny, piękny sznyt. Teraz masz loft i gastronomię i ten kurwa artystyczny kit.
Hit
Trzecia nad ranem wracam pieszo. Wszędzie cisza, która jest głośniejsza niż największy festiwal. Ulica Marszałkowska pusta, widać ten zarys pałacu, co patrzy na wschód. Nawet te neony już nie migają, jakby zasnęły zmęczone. I nagle ten absurd, myślisz sobie. Wszyscy gonią za życiem, a gonią tylko za zniżką na Ubera. A ta dziura, ta dziura warszawska, to nie jest wcale dziura w asfalcie. To jest po prostu miejsce, w którym kiedyś było twoje serce.
Dobrej nocy, Warszawo. Widzimy się jutro rano w metrze. I wiesz co? Wiem, że wcale nie wyjadę na te Mazury.